Moje uszanowanie, witajcie ponownie, Kamil z tej strony i dzisiaj przed Wami Romet CRS. Tania chińska maszyna musi być beznadziejna, no bo przecież za takie pieniądze nie da się zrobić dobrej maszyny. I wiecie co? Sami zobaczcie, jak to jedzie w mieście. A tak radzi sobie w terenie. Radzi sobie, nie? No właśnie, radzi sobie. Niemniej jednak, jeśli jesteś przeciwnikiem chińskiej motoryzacji, to ja do niczego Ci nie będę tutaj przekonywał w tym filmie i nie odkryję tutaj nic nadzwyczajnego. Natomiast jeśli chcecie zobaczyć, jak za stosunkowo małe pieniądze jesteście w stanie bardzo dobrze się bawić w absolutnie każdych warunkach, musicie zostać do końca. Dostałem masę pytań w kierunku tego, czy to jest dobry konkurent dla CRF-ek, czy XR-ek i tym podobnych innych crossów, czy Voge 300 Rally to jest alternatywą dla niego, bo dużo, dużo tańszy będzie. Kurczę, dużo zapytań i mam nadzieję, że o niczym nie zapomnę, a jak zwykle jadę z głowy, czyli z niczego. Zacznijmy od rzeczy mniej istotnej, czyli jak to się sprawuje w mieście. Na przebitkach będziecie widzieli, bo wybrałem się w sumie w pierwszą drogę, żeby go dotrzeć. Swoją drogą docieram go, żeby był już w pełni sprawny na Meetup 28-30. Link w opisie macie do wydarzenia na Facebooku. Nieważne, docierałem go, zabrałem go na delikatnie, żeby pojeździć po mieście. I powiem Wam, byłem głęboko zaskoczony, ponieważ chciałem jeździć delikatnie, bez odwijania jakiegoś specjalnego i skrzynia bardzo króciutka. Wpinacie piątkę i nagle od prędkości 60 na godzinę możecie go rozpędzić do 118 km na godzinę, co jest moim zdaniem strasznie nietypowe i zaskakujące jak dla mnie, ponieważ naglądałem się filmów z Ameryki Południowej, gdzie ta maszyna występowała już od dłuższego czasu. Zresztą tutaj nawet zostały pozostałości po tym Xeverus Pro XR2. Jeśli coś takiego wpiszecie w Google, to Wam pokażę te motocykle właśnie prosto z Argentyny. Chociażby to chyba w Argentynie jest jako Xeverus sprzedawane. Nieważne. Tam też kilka nieścisłości mogę sprostować z tamtą stroną w stosunku do naszej specyfikacji, ale wracając do miasta. Piąteczka jest wyjątkowo długa. Według testów, które oglądałem, 2, 3, 4 km na godzinę to było maks, a on mi tutaj się rozpędził do 118 km. Ok, minus przekłamanie licznikowe, ale bez najmniejszego problemu byłem w stanie wyprzedzać oczywiście wszystkie tiry, autobusy czy co wolniejsze osobówki, więc wydaje mi się, że spokojnie te 100, ponad 100 grubo jechałem. Więc nie tak źle, spodziewałem się dużo słabiej. Fakt faktem, przy tych prędkościach nie będziecie specjalnie bezpiecznie się czuli, ponieważ no jednak mamy tutaj szprychowe koła obute w dość konkretną hardkorową kostkę, która powiedziałbym, że nie jest najlepszej jakości. Ona jest po prostu taka ok i pozwala bardzo fajnie się bawić w takiej piaskownicy, jak tutaj jestem, co zaraz zobaczycie. Na szutrowych odcinkach, na leśnych jakichś duktach, czy właśnie w takim kopnym piachu. Natomiast na asfalcie, o ile jedziecie na wprost, to jest ok. Jak się pojawiają jakieś drobne nierówności, tu zaczyna się robić problem, ponieważ, nie wiem, może to jest kwestia też stosunkowo miękkiego tyłu, zwłaszcza przy mojej masie i faktycznie takie pływanie dziwne czuć na tylnym kole. Natomiast no, wjeździłem się trochę w niego i nawet asfaltowe jakieś winkle nie były wielkim problemem, może po prostu kwestia przyzwyczajenia. Także po mieście da się tym jeździć, na pewno będziecie szybsi od każdej jednej 125. Spokojnie ruszacie jako pierwsi ze świateł klasycznie między samochodami, jest wysoki, fajnie się można przedzierać bez najmniejszego problemu. Luz. Na normalnych kołach szosowych albo takich, wiecie, pół na pół mamy bardzo fajnego wszędołaza. Dalej, czy to będzie turystyczna maszyna? Da się go wykorzystać w ten sposób, ale no, on fajnie się właśnie sprawuje zdecydowanie poza miastem i domyślam się, że do takiej grupy osób to będzie głównie trafiało na drugi motocykl, albo nawet jeśli na pierwszy, to jeśli macie wyjątkowo kiepskie warunki. Także Warszawa, tak jak w moim przypadku, nie odpada, ale wiecie, to na pewno nie będzie tutaj ich dużo widać. I właśnie na takich leśnych drogach, no po prostu to jest banalne, 145-kilowy motocykl tutaj obracać z stosunkowo słabym silnikiem. Słaby ma swoje plusy, bo nie musicie się za bardzo zastanawiać nad ilością gazu dodawanego. On Wam nie wyrwie, wiecie, z przednim kołem do góry. Jeśli tutaj pierwsze pytanie, które dostałem na temat tego sprzętu, czy to jest fajny motocykl dla tam około 20-letniego delikwenta, który chce się nauczyć jeździć na gumie. Nie, moim zdaniem nie jest to motocykl dla człowieka, który chce się uczyć jeździć na gumie, który chce jakąś moto gymkhanę uskuteczniać, który chce go zebrać na tor crossowy i skakać. To nie jest maszyna do tego celu. To nie jest maszyna wyczynowa, to jest maszyna rekreacyjna enduro. Jaka jest różnica? Taka, że crossy takie wyczynowe kosztują po 20, 30, 40 tysięcy złotych i są zrobione z materiałów jakości przewidzianej do jazdy wyczynowej. To jest budżetowy sprzęt za 10 tysięcy złotych z homologacją, gdzie sama zrobienie homologacji na Europę to jest kupa kasiory.
Więc nie spodziewajcie się po tym nagle jakiejś super jakości. Tak też odpowiedziałem gościowi, który się o to pytał, że jeśli jesteś w pełni świadomy tego, że chcesz jeździć wyczynowo, to przygotuj sobie też wyczynowy portfel, który zapewni Ci odpowiedni budżet, żeby trzymać tą maszynę w stanie jeżdżącym, bo jeśli będziesz go katował, to ta maszyna na pewno będzie klękała. Obstawiam, że silnik nie klęknie tak szybko, ale wiecie, z poszczególne przełożenia zazwyczaj trójka tutaj dostaje w dupsko i potrafi wywalić. Reszta nie powinna, znaczy to idiotoodporny silnik, więc tutaj nie ma za bardzo co się zepsuć. To jest CG, jego kolejna ewolucja z łańcuszkiem rozrządu, z wałkiem równoważącym drgania. I tutaj tych wibracji nie ma tyle, żeby się tym przejmować. Na tych kostkach z tym silnikiem naprawdę tak będziecie czuli wibracje, tak? Ale jedzie się naprawdę przyzwoicie, więc znowu na innych kołach, jeśli ktoś będzie chciał, to od biedy na małego Adventure'a go przerobi. W sumie do Adventure'a te spalanie, które tutaj wychodzi, a nie wiem do końca jeszcze jakie nie mierzyłem, zatankowałem za 60 zł, jeszcze połowy zbiornika mi nie zeszło po 200 km, <laughs> także zobaczymy, ale wydaje mi się, że będzie dość małe, chociaż jeden z moich klientów powiedział, że na pewno powyżej 3 litrów mu wyszło spalanko, ten, który był na pierwszym przeglądzie, zresztą przebitki pewnie widzieliście. Spostrzeżenie po pierwszych przejażdżkach na CRS-ie. Na pewno zalecane ciśnienia w kołach są raczej mało prawdopodobne. Sorry, 2,25 z przodu, 2,5 z tyłu. Motocykl na absolutnie każdej nierówności zachowuje się jakby chciał, jakby szukał swojego słupka przy drodze, w który mógłby się wpierniczyć. Także w tym momencie mam 1,5 bara z tyłu, chyba 1,5 z przodu nabiłem, znaczy spuściłem i jest zdecydowanie lepiej. Kolejna rzecz, ten motocykl jest już na przeglądzie. Widać użytkowany zgodnie z przeznaczeniem, ale zobaczcie, dojechał do mnie czyściutki, chwała za to klientowi. I ma założone lampki. Oczywiście miejsce jest idealne na nie, na zamontowanie dodatkowych lampek, lepsze na pewno niż te tutaj, gdzie w wersji na Amerykę Południową tutaj są zamontowane dodatkowe lampy. No, strasznie bezpieczne to wydaje się. To zobaczcie, przełącznik taki najtańszy, to jest dorzucany do każdych lamp. Jest tutaj zamontowany dodatkowo i jak idealnie się wpasowuje w obrys tego sprzętu. No jakby był stąd. No ale to taki jest sprzęt budżetowo zrobiony, więc i budżetowe elementy pasują do niego jak ulał. Pierwsza rzecz, którą zrobiłem, którą zazwyczaj robię w motocyklach, no to gumy podnóżków do wywalenia, żeby mieć lepszą przyczepność buta do seta. To raz, a dwa, To, co już zauważyłem, że one tak mało, to nie widać tego do końca na filmie, ale strasznie mało wystają za obrys jakby tutaj nadwozia i tak troszkę nienaturalnie mi się nogę trzymało na nich i nogę nie możecie po prostu trzymać, tylko musi być tak troszkę na bok wychodzić, prawda, żeby biegi zmienić. Jest wygodna kanapa. Zrobiłem na jeden strzał 170 km i było bardzo przyjemnie. Nie bolały mnie 4 litery, także myślę, że spoko. Heble są absolutnie wystarczające. Nie są najmocniejsze na świecie, one są wystarczające do tej pojemności, do tej mocy. Raczej Was nie zawiodą. Klasycznie mamy tutaj zaciski, które występują w każdym jednym chińskim skuterze. Dwutłoczkowe z przodu, dwutłoczkowe z tyłu. Może szału nie robią, ale są wszędzie dostępne. Nie ma sensu regenerować takich zacisków, tylko je wymieniać, bo w zakupie kosztują 60, może 70 zł. I klocki do nich są piekielnie tanie. Są absolutnie wszędzie dostępne, od EBC, od Brembo, od dowolnej firmy, którą znajdziecie na rynku, więc siłę hamowania tutaj będzie można zdecydowanie poprawić, jeśli ktoś sobie zażyczy, ale w takim standardzie, jakim dostajemy, jest nieźle. Łańcuch, jeszcze nie musiałem go naciągać, dostał sporo kopniaków, prób zabaw takich, wiecie, treningu enduro i póki co trzyma się, więc nie jest tak, że wyciąga się jak guma z majtek, chociaż za 10 tysięcy takiej sytuacji bym się spodziewał. No reszta to myślę, że pokażę nie słowa, a czyny, że tak powiem, pokażą najlepiej, czyli przebitki, które cały czas tutaj gdzieś lecą z jazdy. To nie jest doskonała maszyna, to kosztuje tylko 10 tysięcy złotych, weźcie to pod uwagę. To jest naprawdę piekielnie mało jak na dzisiejsze standardy. Nie ma ABS-u, to też jest plus, bo nie trzeba go wyłączać za każdym razem. Dlaczego nie ma ABS-u? Już rozwiązała się ta sytuacja, ponieważ mamy go zarejestrowanego na jedną osobę. Dobra, co chciałem jeszcze powiedzieć, o czym wspomniałem, sprostowanie pewne co do parametrów tego sprzętu. 95 km na godzinę, ta prędkość maksymalna to jest taka bardziej podana prędkość przelotowa, tudzież zalecana, maksymalna, a pojedzie szybciej. Niesamowicie się ten silnik grzeje od rury wydechowej, faktycznie zionie ogniem. Dzisiaj w taki ciepły dzień to po mieście jeżdżąc faktycznie jajka gotuje. Sam silniczek według specyfikacji u nas ma 17 koni, w Ameryce Południowej znalazłem opisy, że on ma 19, tylko tam mają gaźnikowca, ale wydaje mi się, że tam rozpędzali go do mniejszych prędkości, tutaj rozpędza się do większej prędkości, więc może ten wtrysk jednak spowodował, że uśrednili to na potrzeby homologacji, mamy 17 koni, a fizycznie ten silnik ma troszkę więcej. I to moim zdaniem jest jak najbardziej realne. 145 kg masy, jeśli dobrze pamiętam, jest ok.
Pojawiły takie już pytania odnośnie zębatek, czy wymiana przełożeń nie spowodowałaby lepszej jazdy właśnie po asfalcie przy niższych obrotach. Wydaje mi się, że nie ma sensu się bawić, że są one naprawdę bardzo dobrze dobrane do tej skrzyni biegów, ponieważ przy 90 na godzinę mamy 6000 obrotów tylko. I on ma wtedy moc, żeby przyspieszyć dość sprawnie do tej stówki. Także nie zmieniałbym zębatek. Jedyne, co bym założył, to jednak przy takiej zabawie dłuższej, w takim piasku jak tutaj, dołożyłbym mu zdecydowanie chłodnicę oleju, bo wydaje mi się, że on będzie troszkę się grzał i to jakby było czuć delikatnie przy takim ostrym upalaniu, że jakby troszkę mu brakowało, zaczynało braknąć mocy, co by sugerowało, że po prostu łapał już temperaturę odpowiednią. Więc chłodnica oleju tutaj mogłaby się sprawdzić. A reszta w tych pieniądzach naprawdę jestem w głębokim szoku i zadowolony, jak to jeździ. I na pewno będą jeszcze kolejne filmiki, chociażby z meetupu z tym motocyklem. To nie jest ostatni film, jeśli czegoś zapomniałem, pytajcie sami. Z tego, co dostałem informację, ten motocykl ma zostać ze mną troszkę na dłużej, więc myślę, że coś jeszcze będę mógł Wam nagrać, jeśli będziecie chcieli coś jeszcze na jego temat wiedzieć. A jeśli nie widzieliście pierwszego filmu, to w karcie na samym końcu pojawi się link do niego. Zostawcie coś po sobie w formie komentarza, łapki i tym podobnych innych rzeczy. Zaglądajcie na sociale, zaglądajcie na advlog, gdzie dodatkowe zdjęcia, materiały będą się powoli pojawiały z udziałem tej maszyny. I cóż, do zobaczenia, do następnego. Cześć. Dobra, kto go teraz stąd wykopie, co?
Give me what I'm looking for.